Whispers in my mind are slowly drifting by.
Jesteśmy?
Sir, yes, sir!
Dzień dobry, dzisiaj, dzisiejszy odcinek sponsoruje Captain Jack. Pozdrawiamy wszystkich fanów U S A, czyli amerykańskiej myśli szkoleniowej. Dzisiaj wjeżdża M R E. I,
Marines to jedzą. Marines po prostu jak zaczynają dzień, otwierają taki worek i to jedzą.
i chcielibyśmy podziękować Grześkowi, D J Wikaremu, za to, że przysłał nam ten smakołyk prosto z U S A.
Tego jointa.
I dodajmy, że to jest największa, bo dostaliśmy trzy paczki z U S A, dwie pozostałe zosta- zostawiamy sobie na kolejny odcinek i będziemy jeść wtedy y, głową.
Ta chyba jest największa. Z Departamentu Obrony.
Paniu meatballs, czyli będą tak zwane pulpety.
Meatballs!
Nie ma tutaj niestety na opakowaniu wyszczególnionego co jest, więc musimy otworzyć, żeby, żeby się przekonać.
Co jest? Menu. Otwórzmy to.
Pachnie przygodą.
Zacznijmy, co tam nasz woreczek ma.
To jest chleb jakiś. Italian bread.
Italian bread.
Jakiś taki twardy dosyć. To jest kartonik chyba do podgrzewania. To jest taki kartonik do podtrzymywania, jak będziemy to podgrzewać.
A, czyli coś, czego zabrakło w tym polskim zestawie, bo to musieliśmy kombinować nawet Zbigniew Boniek z nami to gotował.
Tak. Że te ciepłe posiłki dadzą nam top performers, energię, ale są przede wszystkim bardzo dobre na to, kiedy tracimy siły.
Tutaj mamy podgrzewacz do tego, który później wsadzimy pewnie tutaj. Zobacz, jest instrukcja.
Dużo lepsze jest to, że właśnie jest ten uchwyt.
Tutaj nie wiem, co to jest.
Pokaż, pokaż. Jest to garlic mashed pot. Pire, yy, wydaje mi się, czosnkowe. Tutaj trzeba to napełnić wodą.
Słodka limonkowa herbata.
Ja wiem, co to jest. Taki pojemnik, w którym będzie się wodę gotowało. Nie trzeba jechać do Stanów, żeby coś takiego kupić.
No nie.
Beverage, no to jest taki słodki napój, lem, lemonkowo, limonkowy.
Cheese spritz with jalapenos. Uuuuhu.
Panie kochany.
Jest łyżka dla żołnierza. Oatmeal.
Oatmeal to będą jakieś...
Chocolate chunk cookie.
Tak, to będą jakieś...
Ciastka.
Oatmeal to będą jakieś, wydaje mi się...
Beef snack strip.
No, to jest bardzo popularne w Stanach, te y, wołowinowe, że tak powiem, paski.
Tak. Danie główne. Danie główne, czyli yy, marinara yy, sauce with meatballs. Tutaj jakieś chyba przyprawy są, chusteczki.
Co jest fajne, że tu jest napisane na dole, że tutaj było, była inspekcja U S Army, a na tym nie było.
Słodzik. Creamer. Non-dairy.
No to jest y, śmietanka do kawy.
Śmietanka do kawy. Proszę bardzo!
Ale
Amerykański żołnierz pije kawę.
ze śmietanką.
Tylko że nie ma kawy. I nie pachną, jakby były używane.
Gumy do żucia.
Viagra.
To chyba jest kawa albo herbata.
Kawusia. Kawusia. Latex free.
To jest kondom. <laughs> <laughs> Very strong napkin.
<laughs>
Czyli bardzo mocny kondom. Pamiętaj, że jesteśmy w lesie, jesteśmy na wojnie. Czasami prezerwatywa może też służyć jako pojemnik na wodę.
No i mamy też sól. Podaj sól.
Powiem szczerze, myślałem, tam jest więcej tego.
Też tak myślałem. To my po...
Czego mi zabrakło tutaj? Jednej rzeczy. Jesteśmy już po doświadczeniach z poprzednimi racjami. Nie ma sucharów. Podzielmy tylko na, na to, co trzeba grzać. Grzanie zrobimy później, a na to, co mamy suche.
Chyba te ziel... Chyba zielone trzeba grzać, mi się wydaje.
Tak, te trzeba grzać, więc to odłożymy na razie na bok.
Tym można wytrzeć buzię, albo ewentualnie jak zjemy i ten...
No nie, to tutaj się wsypuje ten, tutaj się do tego wsypuje ten specyfik i zalewa się go wodą.
Tak. Ale to i tak musisz iść po czajnik, no bo w jednym worku nie zrobimy herbaty, a później kawy.
No dobra, to po prostu zróbmy tak, że będziemy podgrzewać jedzenie, no, a wodę już podgrzejemy w tradycyjny sposób. Zaczynamy biesiadę.
Od kawusi.
Znaczy, u mnie to nie będzie herbata, to będzie napój cytrynowo-limonkowy. Taka przeleżała kawa, że tak powiem.
Oj, pachnie bardziej jak zbożowa.
O kurde. Sam proszek jest żółty, ale jak się z wodą zmiesza, to kolor jest taki, no jak limonka, można powiedzieć. To ma taki kolor jak, nie wiem, czy kojarzycie, Monster zielony.
Jak Ludwik.
Dodałeś cukru?
Tak.
A śmietanki?
Tak.
Czasami wiesz, wiesz o tym, że jak się wypije kawę jakąś z automatu albo, nie wiem, na stacji jakąś taką przypadkową, nagle powoduje to, że musisz się zatrzymywać i <laughs> udać się w miejsce odosobnienia.
Coś tu się nie do końca rozpuściło.
Mo- może poczekaj chwilę, niech to się przegryzie.
Ale smakuje to wszystko tą yy, śmietanką. Nie, nie smakuje to kawą w ogóle.
Marnej jakości kawa.
To nie jest kawa od pana Obajtka. Na basenie wrzucasz półtora i półtora zło, złocisza i ci wyskakuje taka kawa.
Nie wiem, pędy sosny, pozbierać igieł i igliwia i zaparzyć y, gorącą wodę. Lepiej będzie smakowało niż ta kawa.
Tak.
No dobra, ja spróbuję tego specyfiku.
Dobra. Próbuj.
Dużo ekstraktu tego cytrynowo-limonkowego.
Kwaśne.
Kwaśne i takie mocno, mocno, wiadomo, jest zimno, siedzimy w okopie.
Tak, tak. To mniej więcej jest podobne do tego, co, co było w tym polskim zestawie.
To, to jest jak najbardziej, raczej jestem na tak. Mamy suche przekąski i będziemy je teraz jeść. Nie wiem, od czego zaczynamy.
Ten cheese z tym pieczywem, to może to razem trzeba zjeść po prostu.
Uuu. O, akurat się ułamało. Powiem tak, to, to, to nie jest suchar, to, to jest, ma miękką konsystencję. Uuu, pachnie nawet nieźle.
Pachnie nawet jakimiś przyprawami.
Mm, ciastem do pizzy trochę.
Tak, no bo to jest włoski chlebek.
Bardzo fajny chlebek. Miękki, wilgotny, przyprawiony. Ciasto albo chlebek do zapiekanki, albo do...
Uuu. Ser, to jest serek topiony.
Yy...
Z jalapeno.
No dobra, ale widać te jalapeno?
Widać, widać, proszę bardzo. Twardszy niż serek yy, topiony, zwykły taki.
Chlebek mi się <laughs> rozwalił.
To jest klasyczny serek topiony, tylko jest taki bardziej gęsty.
Mhm. A on dobrze się komponuje z tym.
Bardzo dobrze.
Ten chlebek, on jest bardziej słodki, a ten ser jest właśnie słonawy, ale nie od początku, dopiero w drugie tempo jak gdyby.
On jest bardziej słodki, bym powiedział. I jest pikantny.
To, co Lord mówi, to nie jest serek topiony taki klasyczny, który się rozsmarowuje jak masło.
Nie.
On jest twardy. Czuć, że on jest energetyczny, że on jest y, tłusty. Że...
I ta pikantność taka delikatna.
Nie przesadzona.
Że nie będzie cię suszyło, że nie będziesz musiał pić wody z rzeki.
Nie.
Bardzo dobre.
Mhm. Pamiętasz, testowaliśmy kiedyś serki topione. Ten serek topiony byłby w czołówce.
Gdyby był trochę bardziej taki rzadki, ale smakowo top.
Bardzo dobry. To jest na słodko, więc na razie chyba nie będziemy na deser.
Na deser chyba, nie?
Dawaj wołowinę.
No pachnie bardzo dobrze.
Pachnie dobrze. Oj, bardzo dobrze.
Takie bardziej żeberka. Pachnie lepiej jak smakuje.
Konsystencja jest gumowa, mm, ale w środku taka bardziej sucha.
To mi bardziej <clears throat> nie przypomina może suszonej wołowiny, a bardziej takiego prostokątnego kabanosa.
Trochę pod kabanosa, no. Cały czas jak zamykam oczy i widzę siebie w tym okopie, to zjadam to, można powiedzieć, na miękko.
Mhm.
To sama, samo to mięso jest bez smaku.
Słabe.
Żołnierz to zje, my to zjemy. Nas nie trzeba przekonywać do jedzenia.
Ale wy tego nie jedzcie.
Ale nie ma, nie ma szału.
Przejdźmy do gotowania, bo nie spotkaliśmy się tu dla przyjemności.
Czyli zostawiamy to na koniec.
Ten deser? No chyba tak.
Może teraz zjemy.
No dobra.
Ciastka, ale chyba trochę, podup- trochę podupadły na zdrowiu.
Trochę pokruszone.
Weź, weź znajdź jakiś fragment z, z czekoladą.
Takie...
A nie, one wszystkie są z czekoladą.
Takie pieguski.
Mm.
Smakują trochę tablicą Mendelejewa, ale są dobre.
Są dobre i są bardzo słodkie. Trochę podobne do piegusek.
Mhm.
trzydzieści pięć procent saturowanego fat, <laughs> czyli saturowanego tłuszczu.
Tylko momu brakuje.
dwieście osiemdziesiąt kalorii w takim opakowaniu.
To dużo. Ale do kawusi.
Jesz to i morale,
Kończy się ranko.
ale morale rośnie.
Rośnie, rośnie. On, o!
Oni, oni wymieniają się za szlugi.
To, mo, to, to może być waluta, dokładnie, to chciałem powiedzieć.
Tak.
To może być, może być waluta, bo to jest dobre.
Za taką paczkę co najmniej cztery sztuki.
No to.
pięć.
Nie wiem, cztery.
cztery. Yy, Lucky Strike'i.
Cztery kiepy.
<laughs> Tylko trzeba uważać, bo te ciastka są bardzo kruche. Zostało nam pół paczki, ale to już nie jest ciastko, tylko proszek.
Tak, ale co ja zauważyłem, że tutaj są te kawałki czekolady. Ona na początku była twarda.
Mhm.
A teraz jak sobie tutaj wyszukasz, zobacz, jest. Po otwarciu, nie jest tu turbo ciepło. Ona już nie jest taka twarda.
Nie. No jest, jest dużo miększa. Ale jest spoko. Ta czekolada jest dobra. Jest naprawdę okej.
Lećmy dalej, bo zostało nam już teraz danie główne.
Tu jest napisane, żeby położyć na kamieniu potem. Albo na czymś.
No my nie mamy kamienia.
Tutaj trzeba przerwać, jeżeli chcemy użyć tego. A tutaj trzeba przerwać, jeżeli chcemy użyć tego. Dwa na raz?
No tak. I to się w środek tutaj wrzuci.
Do not overfill, żeby nie przelać.
Tak.
To może włóż najpierw tam.
A będziesz widział, gdzie jest overfill? Nie.
No właśnie nie, pokaż dokąd.
Kurwa, przylałeś.
No i tu było powiedziane, że trzeba położyć na kamieniu. No my nie mamy kamienia.
No, mamy cegłę!
Ale mamy cegłę.
<laughs>
No i teraz musimy się wsłuchać. Dodajmy, że robimy e, marinarę meatballs, czyli e, te, nie krokiety, tylko jak to się nazywa?
Pulpety.
Made with beef and chicken, czyli i wołowina, i kurczak.
Mom?
A drugie to jest e, puree z ziemniaków e, z czosnkiem. No robi się, robi się. To można podgrzać wielokrotnie? Czy tylko raz?
Nie no raz, no tam, tak, no bo tam pewnie jakaś...
Raz, a dobrze. No, zaczyna, zaczyna czuć czosnek.
No gdzie?
No czosnek. Zobacz. Czosnek. Albo...
To ta chemia, kurwa, pachnie, a nie czosnek, chamie.
Czosnek. Robi to The Warnick Company, Cincinnati, Ohio. Przeczytaliśmy, ile to czasu ma się grzać?
No nie. Ty, to się gotuje.
No to dobrze.
A, widzisz, jedno i drugie trzeba wpier- wsadzić. Faktycznie pachnie jakąś siarką, a nie czosnkiem.
No, nie lej, nie lej, bo, bo ten, bo eksploduje. O, od razu chusteczki przetestujemy, czy są dobre.
Dobre.
When you don't eat enough to meet your body energy needs, you lose weight. That's true. Pytanie, ile to się jeszcze musi grzać.
To można dwie wojny przeprowadzić, zanim to się podgrzeje.
O kurde, gorące jest to w środku.
Tak? <laughs> To może to faktycznie się podgrzewa.
Nie wiem, no ta woda była gorąca. I są tipsy tak zwane, czyli takie protipy. Jeżeli nie możesz zjeść całego posiłka, jeżeli nie możesz, zjedz trochę poszczególnych komponentów i żeby zdobyć balans energetyczny.
Oddaj bratu. Ty no, to pióre to już jest w dobrej temperaturze.
No to dobrze. No jeszcze za dwie minuty i próbujemy. No jak nie będzie, nie będzie optymalnie gorące, to chociaż smak poczujemy. No. Jesteś pod ostrzałem, czasami już czołgi jadą, a musisz jeść.
I Zbigniew nam pilnuje tutaj ogniska.
Połóż na górze, po angielsku top. <laughs> No i też jakbyśmy byli we Włoszech, myślę, że nikt by się nie obraził, jakby ktoś zjadł pulpety w sosie marinara.
<laughs>
To nawet po włosku brzmi.
No, na pewno nie. Brzmi dobrze.
Marinara. A dlaczego nie dali w ogóle widelca? Jest tylko łyżka.
A czemu tutaj jest pełno jakiejś niebieskiej wody?
Będziemy musieli zastosować tak zwany specyfik, czyli spirytusem na, namaścić ten stół.
Pokaż spirytus, Spielberg.
Ty, może to od, ksi- od książki jest po prostu.
No ta książka jest niebieska? No weź, Z B Top.
Chemia z tego przedostała się na okładkę, no.
A. No schodzi, ale tak niemrawo.
Już się nie mogę doczekać, jestem taki głodny. Czuję się jak amerykański głodny żołnierz.
Ty, nie chcę to zejść. Czym pan Basałaj tę książkę pisał? Wiecznym piórem? <laughs> A ile to się będzie grzać?
Nie wiem, ja już jestem tak głodny, że byłbym w stanie nawet zjeść to z papierem. Napiszcie nam w komentarzu, co zrobiliśmy źle.
<laughs> Na pewno coś zrobiliśmy źle.
Yy, czy coś na pewno zrobiliśmy źle. Czy tej wody było za dużo, za mało?
A, kurwa, ciepłe.
No jest... No. Dawaj, jemy, bo ja jestem głodny.
Poczekaj jeszcze, daj temu chwilę. Albo chuj tam zjedzmy. Może jeszcze na chwilę.
No dawaj, ja jestem głodny.
Masz, masz, masz.
Ojej, ja mam to pire. Ależ to pire wygląda. To, to pire, pire wygląda tak jakby... Ale te meatballsy to są takie mini meatballs.
Mini bilbosy, tak.
O kurwa.
No, jest ciepłe.
Kartofelki trochę mniej, ale te kartofelki to... <laughs> To się nie, nie, nie da się zjeść.
Może jak się posoli, to lepsze. Te meatballsy z tym sosem ok. Ty, ale też sypnąłeś to teraz tak naprawdę solidnie.
Teraz to już kurwa wszystko jedno.
Te pire to jest po prostu nie pire, to jest po prostu dramat.
Z sosem daję radę.
Z sosem jak najbardziej.
Ale samo...
No. Sam, samo jest niejadalne.
Jak byłem kiedyś młody i głupi, to chciałem zjeść świeczkę i to mniej więcej tak smakowało.
To, to pire to ciągnie tak.
To jest takie gówno, że...
Zobacz, jak zaczyna dymić, zobacz. Za chwilę się cała folia zjara. Ale samo mięso i sos ten marinara spokojnie można zjeść.
Ziemniaczki zostaw, ale mięsko zjedz.
Mhm. Nie wiem, co bym musiał dodać do tego pire, żeby ono było samo w sobie jadalne.
Nie no kurwa. Nie. Absolutne gówno. Ta część mięsna, okej.
Tak.
Ją z chlebkiem zjeść, będzie git.
Pachnie to czosnkiem i ten czosnek jak gdyby on zachęca do tego, żeby to zjeść.
Ale to tylko tyle. Nie jedz tego!
Jak, tro, jak trociny jakieś. No dobrze, czy mamy coś na deser?
Gumę.
Ale musimy, wiesz co jeszcze zrobić. Test kondona, ty masz duże palce, no.
Spadła twoja guma tam.
Pierdolę, to nie jem z ziemi. Sprawdzamy, czy zmieści się kciuk, czy palec wskazujący?
To jest chusteczka.
Pachnie?
Domem.
Spirytusem.
Mhm.
<coughs> Mi się odbija to pire, ojej.
Ta guma niby miętowa.
Ale już zaraz nie będzie.
Dobra, zjedz jeszcze mięska.
Nie, bo już nie ma. Sam sos został.
Nie wiem, po chuj ta guma tutaj jest. Śmierdziało.
Czego mi zabrakło? Czy był pieprz?
Nie.
Była sama sól. Jedliśmy też tą polską rację całodniową.
Oj.
Tu mamy rację całodniową amerykańską. To naprawdę ta nasza racja w, w stosunku do tego nie stoi z tyłu.
To pióre, no to do wyjebania tak naprawdę. To się nie da jeść. Pulpety zjadliwe jak najbardziej. No.
I cała reszta też ta sucha była w miarę okej. Dobre te, chlebko, te chlebki włoskie.
Serek topiony.
Reflux.
Reflux. Tutaj bardziej to jest wszystko przyprawione, bo nawet jak jedliśmy te mięsne rzeczy z polskich racji, no to one były takie nijakie.
Tak.
Kochani, no to były ciekawe testy. Dziękujemy tutaj oczywiście D J Wikaremu za to, że nam podesłał. Mamy jeszcze dwie porcje, nie wiem gdzie one są.
To też są amerykańskie, tylko inne od tych. Piszcie nam w komentarzu, czy coś źle zrobiliśmy, bo prawo...
Nie, dobrze zrobiliśmy wszystko.
Dobrze?
Może za krótko żeśmy to podgrzewali, bo to pire to takie było takie o. Natomiast co, ja się, ja się bo...
Ale on nie pomogło. Jakby było bardziej gorące, i tak by to nie pomogło.
Cieszę się, że mogliśmy to zrobić i...
No ja się poczułem jak amerykański żołnierz.
No tak, i tak jak powiedziałeś, no ten nasz posiłek mocno jakoś tak nie odbiega.
Nie.
Serek topiony w racjach żywnościowych.
Z jalapeno.
Panie generale! Serek topiony z jalapeno!
Dziękujemy za dzisiaj.
Dziękujemy za dzisiaj, to była amerykańska przygoda. Do zobaczenia.
Czołem, żołnierze!
Ty, panie generale!